Cyk, dobra.
No. Będę koło ciebie kosił. Jechał koło ciebie. A co ty rzepak robisz? Ten, zmieniasz przyczepę.
No jo. Szybciocha. No wiesz, to ulica, policja pojedzie i wiesz, nie?
No.
To jadę wysypać się. A dobra, to.
O, powiem ci tak, owce będą ton. Już mam ten prawie tonę.
Jeszcze mi coś wyglądało. Dobra, bierzemy szybko Ursusa, bierzemy.
A ty ten rzepak odwozisz?
No. Dobra.
Weź go na gospodarstwo wywoź, nie? Tam pod jakąś ten...
Jadę.
Do stodoły jakieś wiedziesz, będziesz go pod ścianę sypał.
Idę. No. Dzisiaj jeszcze akcja rzepak nieskończona. No. No bo to trochę jest roboty przy tym rzepaku.
No, a my rzepakiem się nie zajmujemy.
Bo sąsiady.
Rzepakiem zajmują się pracownicy. Nasi ludzie.
Sąsiedzi. Nasi ludzie z PGR-a. Tam zatrudniamy. Panie. A za panem jadę.
W następnym odcinku może będzie fajna akcja.
Jeszcze nie jaka, no dobra.
No, nie będę spoilerował.
Wyprzedzimy go.
A te dwie przyczepy do czego są te małe?
Do rzepaku. W razie czego, jakby zabrakło.
To właśnie, bo rzepak już ma pełny jeden.
Już dwóch mają pełny.
Że ja tymi małymi przyczepkami nie umiem cofać.
Ty będziesz kosił i zróbmy tak, że ja będę odwoził i później na końcu sobie trochę pokoszę u ciebie, dobra?
Na razie pracownik jedzie, żebym prosto tam wykosił, wiesz? Bo on mi tam prosto wykosił.
A ta dwunastka do czego jest? Ta z tą czerwoną przyczepą? Do rzepaku? Czy do owsa?
Chyba do rzepaku. A tu się będziemy sypać.
A nie, w sumie ty przywieziesz do rzepaku przyczepę, a ja tą wezmę moją, tą wezmę do owsa.
A tu się będzie sypać. Nie ta strona.
Ja się przecinam w rzepaku.
Dobra. Ale rzepaku sypiemy.
Weźmiesz pod koniec odcinka sobie weźmiesz bizona, będziesz kosić ze mną.
Tak pod koniec już to wiecie. Oj, rzepak leci. No widzowie, rzepaku trochę będzie, nie?
Dla świnek będzie.
Ej, jakbyś mógł, to weź 60 jedź ten wysyp. Ej, razowy.
No już, ale... To ja tego jednego wysypię, bo mi się nie chce do 60 28 godziny na drugie pole jechać. Drugi krańc. A ty weźmiesz ten, swoim.
No.
Bo owiec tam jest. No, owsa ja już mam przywiezioną. To jak wysypiesz, to pojedziesz tamtego koło sklepu.
To taka akcja bardziej odwóz u mnie.
No. Tak to bywa.
Jak to tyle rzepaku jest widzowie, no to wiecie. O, stoją maszyny.
Pozwólcie, że się tepnę, bo to wiecie. Więc też tutaj 1012 jest, 1912 jest tutaj, jak widzicie, z przyczepką. My się tepniemy szybciutko.
O właśnie. Zapomnieliśmy.
Się tepniemy do 60 naszej.
Wiesz, czego zapomnieliśmy jeszcze zaznaczyć?
Tak.
Sadzarek do kukurydzy.
Tego rału, kurna, po rzepaku jadę, ale dobra.
A jednak pamięć mamy, nie?
Dobra, tu będzie akcja rozwożenia obornika kiedyś.
Nie, będziemy mieli obornik.
No całkiem dużo będziemy mieli.
Wyczarujemy obornik i będzie akcja. To jaką bierzemy? Klasa?
O, trzy.
Prasę? Dwie? Trzy?
No.
Czy jaką?
Klasa raczej.
Bo jeszcze możemy tego John Deere'a wziąć, ale te John Deere'a są za duże, mi się tak wydaje. One za mało biorą. Za mały pokos mają. Ej, wysypiesz tego jednego? Bo ten jeden ma pełno dalej.
No ja lecę. Będę musiał przyczepy wymienić i znowu lecieć, nie?
Bo ja jadę 914.
Ale powiem wam, że ten pgr to jest jednak seria. No bo wiecie, że wszystkie serie się kończą, a my z Rafałem mamy czas po szkółce sobie nagrywamy, nie?
Mhm.
I też możliwe, że zrobię przez tam kilka dni daily. Także dzisiaj sobie musimy na zapas nagrać.
Pewnie tak. Jak się oczywiście uda na zapas. Tak.
Dobra, lecimy się wysypać. Maseje to...
Nie, póki oni będą mieli ten, to przyjedziesz bizonem, będziesz kosił tam trochę. Może.
Zanim to się wysypę, to... O, ale na sklepy widzowie lagi są. Albo sobie jak coś, to sobie miniaturkę trzasnę tutaj z tego bizonka. Tak sobie jakimś boczkiem podejdziemy.
Zrobisz miniaturę, jak dwa bizony się będą wsypały do jednej przyczepy.
Nie, wiesz co, bo to już jest tak... Każdy youtuber już robi takie miniaturki, jak to wiesz.
Wiem. Jak my wczoraj. Ja przedwczoraj. Właśnie, musimy to jeszcze kupić.
Co?
Łąkę kupię, żebyśmy mieli.
A.
Koło 14. Jeszcze możemy 22 kupić, bo jest od razu obok.
Wjeżdżamy. Okej.
Ale dobra, widzowie, ja puszczę naszego pracownika i pójdę. Jak widzieliście sami wczoraj na odcineczku, co się stało tutaj z tym pięknym samochodzikiem.
Przedwczoraj.
Także polecam zajrzeć. Oczywiście.
Jakim samochodem?
No wiesz, przecież się ludzie.
Aha, to moim zrazu.
No. Ja sobie wywieziemy z dwie przyczepki. Trochę sobie pokosimy i skończymy odcineczek. I na zapas chyba jutro nagramy, bo dzisiaj już jest późna godzina. Także lepiej nie, nie? Dobra, wymieniamy się przyczepami i lecimy. O, się ziewa. Już jest 12:45. O, człowieku! Wypadek. No. Czekaj to.
Coś te Massey Fergusony będą oddane, jak skoszą kosić rzepak.
Nie, nie będą.
Nie? Nie oddajemy?
Nie, zostawimy je takie dwa, żeby chociaż były takie większe, bo na bizony podobno ma nowy bizon wyjść, także na pewno będzie. Podobno, nie?
No podobnie. Ten z sieczkarnią z tyłu i kabiną ma wyjść, tak.
Jak coś, no to będzie oczywiście na tej serii naszej pięknej. Dobra, przyczepki już, jedna przyczepa wymieniona, bierzemy koszyka. I też lecimy znowu się wysypać. Także taka dzisiaj akcja. Nie wiem, dzisiaj ja chyba sobie nie pokoszę, bo wiesz,
Jak chcesz.
samo zwożenie już trochę zajmie.
Weź tam trochę im pokosić, żeby widzowie mieli co oglądać, a nie cały czas wożenie.
O Jezu. Migacz.
A wiesz, co ja u Piotera zrobiłem?
Co?
Kiedy my go kosiliśmy bizonami tam, ósemkę kukurydzę, nie?
Co?
Patrz, ja sobie cofam normalnie, żeby się wysypać i kurna pociąg za mną. I zgadnij, co się stało.
<laughs>
Bizon w powietrzu salto normalnie robi. 200 na godzinę na liczniku, bo...
Może w przyszłości się John Deere pojawi.
Całe zboże się z zbiornika wysypało.
W przyszłości.
Może tak jakiś słaby.
Że tak bokiem jadę, bo wiecie.
Albo Massey Ferguson nowy.
O człowieku, wypadek.
Jak?
O słup zahaczyłem.
To nie wypadek.
Nie, ja teraz nie wyjadę.
No to jednak może wypadek.
Albo i wyjadę. A no musimy w tytule dać wypadek, nie?
Nie wiem.
Ja chyba to odwiozę i kończę odcinek. Bo mi się nie chce już za bardzo nagrywać, bo jestem trochę zmęczony. Trochę jeszcze chwilę pokoszę i skończymy na dziś.
A ja sobie przyszłam na gospodarstwo, zobaczyć, gdzie ty to wywozisz. Gdzie ty to wywozisz?
Gdzie się podziały te pogiery?
Ziarno.
No.
Mogłeś pick-upem wozić, byś miał wtedy szybko wozić. A to tym, to Ursusem wozisz?
No.
Zrobić akcję z rozrzutnikiem? <laughs> Driftowanko. Ja idę driftować rozrzutnikiem.
Bez sensu na odcinku. Weź, bo tu realnie gramy, Pedofilu.
A gdzie ty to sypiesz? A, tak pod ścianą.
No.
Co ci klocki mają odjebane? Kurwa, aż mnie głowa boli.
A, dzisiaj już nie zdążyłem pokosić, bo odcinek mi się będzie jakieś godzinę wrzucał może, bo jest całkiem długi. Także ja wam dziękuję, myślę, za oglądanie. Może jutro wstawimy odcinek, zależy jak się wyrobimy. I co ty tym robisz? No i jak się wyrobimy, to jutro odcinek wrzucimy. Także, no co, trzymajcie się. Pożegnaj się, Andrzej.
Nie jest mąż.
Pożegnaj się.
Na razie, widzowie. Drifty.
Siema.